No, nagła zmiana planów. Znaczy, chcieliśmy wyskoczyć, coś przekąsić. Ja nie wiem, czy to zrobimy, ponieważ leje. Jest cebra. Dobrze, że udało nam się zdążyć.
Z drugiej strony chmury są zanurzone w szarych chmurach.
Wracając, zaraz pokażę z drugiej strony. O Boże. Ale leci. Tro- prawdziwy tropikalny deszcz. Marzenie Arizony. Uuu. Taki mamy widok z drugiej strony na dziedziniec. Wszystko jest w deszczu.
Przed chwilą widziałam góry, teraz już gór nie widzę.
Już gór nawet nie widać.
Nie widziałam gór.
Morza nawet nie widać prawie.
Widziałam takie Tatry zachodzące za szare chmury.
No tak. A myśmy chcieli sobie wyskoczyć tutaj na jakąś kolacyjkę.
Możemy wyskoczyć.
No dobra, to wyskoczyć. A masz jakiś yy, parasol?
Nie, ale mam kurtkę.
Ja bez parasola nie wychodzę.
Ale mam kurtkę przeciwdeszczową.
O kurde. Zła kobieta. No proszę. Ależ tropikalna burza, proszę bardzo.